Czy cukier trzcinowy jest lepszy od cukru zwykłego, cukru białego? Zacznijmy może od tego, że cukier trzcinowy, w przeciwieństwie do tego naszego ukochanego cukru, normalnego cukru, jak to niektórzy powiedzą, jest produkowany z trzciny cukrowej. I ten proces jego produkcji troszkę się różni od tej produkcji naszego rodzimego cukru. Na przykład nie jest on poddawany procesowi rafinacji. Ale tutaj ten proces produkcji cukru trzcinowego też przebiega różnie, też jest różnie, jeśli chodzi o jakość, więc o tym też należy pamiętać. Ale czy ten cukier trzcinowy jest lepszym wyborem dla nas, czyli dla ludzi, którzy niestety mają trudności, żeby z tego cukru zrezygnować, no przynajmniej mówię o sobie, ale myślę, że nie jestem w tym osamotniony. Czy to jest lepszy wybór? Zacznijmy od tego, że cukier trzcinowy jest często przedstawiany jako produkt, który po pierwsze zawiera mniej kalorii, coś co byłoby bardzo fajnym rozwiązaniem, po drugie posiada wiele substancji, które w pozytywny sposób wpływają na nasze ciało, po prostu dostarcza nam substancji, których nasz organizm potrzebuje. I tutaj ja bym postawił taki wykrzyknik. Oczywiście troszkę mniej kalorii, troszkę substancji, które mogą być dla nas przydatne, ale te ilości, czyli różnica, jeśli chodzi o kaloryczność i zysk wynikający z tych substancji, które mogą na nas pozytywnie wpływać, jest, nie powiem niezauważalny, no ale nie, jednak powiem. To są wartości, które nie powinny wpływać na nasz wybór, jeśli chcemy oczywiście zastosować ten cukier i niejako uważać, że ten wybór spowoduje, że możemy słodzić takimi samymi ilościami, że ten cukier trzcinowy, gdy zastąpi ten nasz zwykły cukier, będzie to coś, co wpłynie na nas w sposób pozytywny. Niestety nie. To nie jest tak, że ten, to nie jest tak, że ten cukier trzcinowy jest cukrem o wiele lepszym, czymś, co będzie, można powiedzieć, dla nas pozytywne, że będzie dla nas czymś, co dużo zmieni. Oczywiście pewna zmiana będzie, ale nie zmieni to tego, że ograniczenie tych ilości cukru, które spożywamy, byłoby o wiele lepszym wyborem. Chodzi oczywiście o rozsądną ilość stosowania cukru. Samo zastąpienie zwykłego cukru cukrem trzcinowym oczywiście będzie wartością dodaną. Mój jeden z byłych szefów tak uwielbiał mówić i wartość dodana to było coś, co było dla niego jednym z najważniejszych elementów życia, chociaż nie był taki zły, tak od razu powiem, ale będzie to jednak wartość dodana, jeśli jesteśmy pewni tego cukru trzcinowego, ponieważ jego możemy być troszkę mniej pewni niż tych naszych produktów.
No, mówię jak jest, nie będę tutaj może wchodził w szczegóły, no ale niech tak będzie. Ale nie jest to coś, co będzie decydującą zmianą. Czyli kiedy używasz dużo cukru zwykłego, tego białego cukru i przejdziesz na cukier trzcinowy, będzie różnica, ale na tyle niezauważalna, że niestety nie zmieni to faktu, że powinieneś, powinienaś, powinnaś zmniejszyć ilość po prostu cukru. I niestety, więc jeśli na przykład zdajesz sobie sprawę, że na stu gramach cukru trzcinowego i cukru zwykłego masz kilkanaście, dwadzieścia kalorii różnicy, że te substancje tak mocno podkreślane, które są z tym cukrem trzcinowym, no właściwie, żeby ich ilość była czymś, co wpływa na nasz stan, żeby była zauważalna, to musiałbyś tego cukru, musiałabyś tego cukru no, wchłaniać dużo. No to to nie jest coś, co powinno być czynnikiem decydującym, że wybieramy cukier trzcinowy. I tak, oczywiście zdaję sobie sprawę, że nawet takie małe kroczki, nawet te kilka kalorii to jest coś, co robi różnicę. To jest coś, co potrafi, gdy wdrożymy również inne rozwiązania, w końcu doprowadzić do tego, że jest lepiej, ale nie przeceniajmy tego. Jeśli to jest coś, co ma nam pomóc, jak najbardziej. Wszystko, co nam pomaga na przykład ograniczyć coś, co stosujemy w zbyt dużej ilości, i czy to będzie cukier, czy to będzie kawa, czy cokolwiek innego, i coś, co nam pomaga w ograniczeniu tego, jest dobrym rozwiązaniem. Ale tutaj może przejdźmy jeszcze do jednej rzeczy, do tego, czym się różni cukier trzcinowy od cukru brązowego, ponieważ niestety cukier brązowy często jest czymś, co niektórzy biorą jako cukier trzcinowy, w rzeczywistości tak to nie wygląda. Cukier brązowy to cukier zwykły, który jest potraktowany barwnikiem karmelowym. Barwnikiem karmelowym, który wpływa na jego barwę, jego kolor, ale nie wpływa na jego parametry. Więc odróżnijmy cukier trzcinowy od cukru brązowego i nie przepłacajmy, jeśli już to cukier trzcinowy, a nie cukier brązowy. Więc jest troszkę lepszy, jeśli chodzi o oczywiście zawartość kaloryczną, jeśli chodzi o ilość tych cukrów, ale nie jest to różnica znaczna. Nie jest to wręcz różnica dla większości nas zauważalna. Niestety musimy sobie w inny sposób poradzić z tą zbyt dużą ilością cukru, jaki spożywamy. I zamiana tylko na cukier trzcinowy niestety nie wystarczy.
Przepraszam, jeśli kogoś zawiodłem, no ale musimy samodzielnie na te sprawy patrzeć, sprawdzać tabelę, sprawdzać to, czym naprawdę są produkty i niekiedy w sposób troszkę bardziej krytyczny patrzeć na to, co się nam próbuje sprzedać. Ponieważ bardzo często próbuje nam się sprzedać rzeczy, które no nie działają albo nie są zdecydowanie zauważalnie lepsze po cenach, które już są dla nas zauważalne. No ale może to też wpłynąć na nasze podejście do tego słodzenia. Jeśli kupujemy coś droższe, to może będziemy ograniczać ilość, żeby nie wydawać tak dużo pieniędzy, czyli komuś może to jednak pomóc. No ale niestety nie w ten sposób, jakbyśmy tego chcieli. Więc na dzisiaj może już zakończmy. Może przejdźmy do tego oczywiście, że zbyt duża ilość cukru może być dla nas czymś niewłaściwym, może być czymś niebezpiecznym. Musimy zdawać sobie sprawę, że to jest coś, co naprawdę w negatywny sposób może na nas wpływać. Ponieważ ten cukier nie znajduje się tylko na przykład w tej naszej kawie, herbacie, ale też znajduje się w tysiącach innych produktów, które byśmy nawet o tą zawartość tego cukru nie podejrzewali. I niestety właśnie to jest tym największym problemem i właśnie to powinno nas niejako ostrzegać przed zbyt dużą ilością tego cukru. Patrzmy nie tyle na to, ile słodzimy tą naszą kawę i herbatę, chociaż to też jest ważne, ale patrzmy też na produkty, które spożywamy w ciągu dnia, na produkty, które są niejako elementem naszego odżywiania, ponieważ to też jest bardzo, bardzo ważne. Na dzisiaj dziękuję. Oczywiście zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, ocenienia. Możecie mnie wspierać, link znajduje się w opisie. Zapraszam też do tego, żeby pokazywać te materiały znajomym, żeby wrzucać je na media społecznościowe i troszkę bardziej krytycznie patrzeć na to, co nam się próbuje niekiedy sprzedać, do czego próbuje się nas przekonać. No w dzisiejszych czasach, ale nie tylko, to jest bardzo dobre podejście. Dziękuję za uwagę i zapraszam ponownie.